Kolejny film D C Comics zalicza w kinach spektakularną klapę. Superbohaterskie widowisko o Flashu z Ezrą Millerem w roli głównej spotkało się z wyjątkowo chłodnym przyjęciem przez widownię i można już z pewnością mówić, że będzie finansowym rozczarowaniem. W pierwszy weekend film zebrał od amerykańskich widzów tylko pięćdziesiąt pięć milionów dolarów, a chwilę przed premierą najbardziej pesymistyczne prognozy zapowiadały przynajmniej sześćdziesiąt milionów dolarów. Film zarobił zatem mniej niż Aquaman, a nawet Czarny Adam, który też okazał się finansową wpadką Warnera. Popularnością nowe widowisko D C Comics nie cieszyło się też na rynkach zagranicznych, gdzie zebrało tylko siedemdziesiąt pięć milionów dolarów i globalnie zakończyło weekend, mając na koncie tylko sto trzydzieści milionów, co oznacza, że koniec końców solowy film o Barrym Allenie będzie miał duży problem z odrobieniem swojego budżetu. Dokładne koszty produkcyjne nie zostały jeszcze ujawnione, ale wiemy, że Warner wydał na Flasha przynajmniej dwieście dwadzieścia milionów dolarów, tak więc wytwórnia będzie musiała przygotować się na duże straty.